Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku typowy powrót do przeszłości, a konkretnie mam tutaj dla Was stare gazety Just Kick It. Jedna, pierwsza, tutaj mamy Boom, niemiecka gazetka i angielska Strike It. Zaczniemy tutaj może z gazetą Just Kick It. Jest to numer siódmy z dwa tysiące piętnastego roku, czyli siedem lat praktycznie wstecz. Kolekcja Road to Euro dwa tysiące szesnaście. I zobaczymy, co w środku w tym wydaniu wtedy było. A mianowicie mamy tutaj saszetkę z naklejkami Kanada dwa tysiące piętnaście Mistrzostwa Świata Kobiet. Dwie limitki Cristiano Ronaldo mały i Zlatan Ibrahimowicz. I dwie saszetki z tej samej właśnie kolekcji Road to Euro dwa tysiące szesnaście. Zerk- <clears throat> zerkniemy do środka i co wtedy w tamtym magazynie było. Czyli jest odnośnie tutaj wzmianka kolekcji. Później Borussia Dortmund tutaj, jak i inne zespoły. Rekordy Bundesligi. Real Madryt, tutaj jeszcze z Cristiano Ronaldo, Götze, plakaty Mario Götze, Neymar, Robben, Aubameyang, Zlatan Ibrahimowicz, zespół Bayernu, Alaba z Bayernu, tutaj reprezentacja Niemiec, komiks. No i co w kolejnym wydaniu później było? Nie było kart. Była jakaś zabawka. Tak więc sobie teraz otworzymy, moi drodzy, zrobimy pojedynek. Szwecja kontra Portugalia, czyli Zlatan Ibrahimowicz kontra Cristiano Ronaldo. I mamy tutaj Selçuka Innana, Dynamo, Turcja. Line up z Belgii.
Markowicz Serbia, John O'Shea Irlandia, Dragowicz Austria i Pilar Czechy. I druga saszetka Emil Forsberg Szwecja, czyli pierwszy punkcik dla Ibry. Tutaj karta Adrenalin, logo Niemiec, Holebas Grecja, Hiszpania Diego Costa i Forren Norwegia, czyli zwycięstwo tutaj dla Zlatana Ibrahimowicza. Otworzymy sobie oczywiście też saszetkę z naklejkami. I kogo mamy tutaj z kobiet? Jest Abby Wambach z Ameryki. Następnie logo Kamerunu. Ambar Torres, to jest Ekwador. Gabriel Ngaska, Kamerun i Liu Shanshan z Chin. Czyli to mieliśmy tutaj w wydaniu Just Kick Ita z lipca dwa tysiące piętnastego. A teraz gazetka Boom, w której są karty z FIFA pierwszej trzy sześć pięć, a mianowicie jest limitka z Marco Reusem, Borussia Dortmund, saszetka z kartami i z naklejkami, ale najpierw zerkniemy do gazety Boom. Tutaj to jest bardziej takie dla dzieci, Star Warsy, różne inne bajki, Dragons, plakaty są również Star Warsów, reprezentacji Niemiec, Ninja, Pokemony. I w kolejnym wydaniu były dwie limitki z Mario Götze i Kevinem De Bruyne tutaj na dole. No a teraz otwieramy saszetki. Co będziemy mieć tutaj w kartach? Jest Mario Fernandes z C S K A Moskwa, Jordi Alba Barcelona, Davy Klaassen Ajax, Claudio Marchisio Juventus i mamy Neuera Defensive Rock z Bayernu oraz karta Benteke z Belgii. No i saszetka z naklejkami. I tutaj jest trójka z Manchesteru United. Schweinsteiger, Mata, Depay. Borussia jest też we własnej osobie Reus, który jest na limitce. Tutaj Mali z Juventusu, Lichtsteiner i Evra i Barcelona.
Czyli to mieliśmy w gazecie Boom. A teraz trzecia gazeta Strike It z dwa tysiące osiemnastego roku, Anglia. I zobaczymy, co jeszcze tutaj fajnego znajdziemy w tej gazecie. Mamy dwie saszetki i limitkę z Jamiem Vardym. Ale najpierw zerkamy do gazety. I tutaj jest Aubameyang z Arsenalu i Kompany Manchester City. Goodbye Galacticos. Tutaj mamy Monaco i Lipsk. World Cup. Top szóstka. Plakaty Julian Draxler, João Moutinho, Robert Lewandowski, Mbappé, Loftus-Cheek, Victor Moses, Dejan Lovren, Neymar, Dembele, Thiago Alcantara. Tutaj młodzi gniewni, quizy różne. I tak wyglądały karty z tej kolekcji, ale zaraz sobie naocznie zobaczymy. Jest limitka z Jamiem Vardym. Było, jak pamiętam, chyba sześć limitek w tej kolekcji. No i zobaczymy, co w tych dwóch saszetkach. Wilshere, koszulka wyjazdowa away. Gary Cahill również away. Heaton home. Adam Lallana away. Tutaj coś specjalnego. Mamy Defensive Rock Kyle Walker. Sterling New Home Kit. Rashford Home. Welbeck Training i Chamberlain New Home Kit. I ostatnia saszetka na dzisiejszym odcinku. I mamy Forstera away, Bertrand Home, Henderson away, Manager Southgate. Pięknie, mamy ikonę Harry Kane na ikonie, super. Jedna z rzadszych kart. Defoe Home, Gibson Training, Maguire New Home Kit i Lingard Home. Jeszcze tutaj sobie zerkniemy, jak padały ikony co pięć paczuszek.
A najrzadszy Top Master i Invincible co trzydzieści dwie paczki. Tak więc, moi drodzy, fajny powrót do przeszłości. Mogliśmy sobie przypomnieć, jak wyglądały niektóre kolekcje. Także czekam na Wasze opinie i komentarze. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!